Firma Blakan już po raz czwarty jest sponsorem generalnym konferencji C I P P. Uważamy, że wszystkie firmy związane z branżą renowacyjną powinny uczestniczyć w tej konferencji. Pozyskujemy tu wiedzę, jak i wymieniamy się doświadczeniami. Firma Blakan w zeszłym roku przeszła transformację. Jesteśmy holdingiem, który oferuje kompleksowe usługi w zakresie renowacji, jak, jak i doradztwa, jak także jesteśmy producentem materiałów związanych z renowacjami infrastruktury. Możemy Państwu zarówno doradzić, jak i wykonać renowację o najwyższej jakości.
Jako firma Aarsleff bardzo chętnie korzystamy z okazji uczestniczenia w tej konferencji. Naszym zdaniem bardzo istotne spotkanie środowiskowe skupia przedstawicieli wykonawców, inwestorów, świata nauki. To bardzo dobre grono do wymiany informacji i pozyskania różnych doświadczeń. Myślę, że jeżeli ktokolwiek chciałby być czynnym uczestnikiem tego życia i funkcjonować w tej branży, powinien poświęcić ten czas i być na tej konferencji.
Nasz udział w tej konferencji nie jest przypadkowy. Staramy się pomagać przedsiębiorstwom wodociągowym oraz wszystkim uczestnikom, którzy tutaj przyjechali, w poznawaniu technik bezwykopowych, w zdobyciu wiedzy. Myślę, że to świetne miejsce dla tych, co nie wiedzą nic, mogą dowiedzieć się podstaw. Ci, co już trochę więcej wiedzą, mogą się, mogą spotkać ludzi, którzy dobrze się na tym znają, a ci, co się już dobrze na tym znają, mają świetne miejsce, żeby się zobaczyć.